Witaj na naszym kanale. Nazywam się Sylwia i pracuję w Autenti jako Product Specialist. Dziś opowiem Ci, jak wygląda proces wydania certyfikatu podpisu kwalifikowanego InfoCert w Autenti. Zaczynajmy. Zamówienie na certyfikat podpisu kwalifikowanego InfoCert złożysz poprzez stronę Autenti lub kontaktując się bezpośrednio z reprezentantem działu sprzedaży. Jako wnioskujący otrzymujesz na adres e-mail wiadomość z instrukcją. Po zapoznaniu się z polityką certyfikacji InfoCert, którą znajdziesz w załączniku, klikasz w link Przejdź do wideo weryfikacji. Teraz wybierasz termin weryfikacji. Podajesz swoje nazwisko, adres e-mail i numer telefonu komórkowego. Dzięki temu w przypadku problemów z połączeniem konsultant będzie mógł się z Tobą skontaktować. Po potwierdzeniu daty i godziny wideoweryfikacji przechodzisz do formularza. Pola wypełniasz danymi, w oparciu o które aktywowany zostanie Twój certyfikat. Pamiętaj, dokument, z którego przepiszesz dane, będzie Ci potrzebny na dalszym etapie rozmowy z konsultantem. Aby poprawnie przejść cały proces wideoweryfikacji, potrzebujesz dobrego połączenia internetowego, sprawnej kamery internetowej, ważnego dowodu osobistego lub paszportu, telefonu komórkowego. Link do wideoweryfikacji otrzymasz na Twój adres e-mail. W wybranym przez Ciebie terminie otwórz podany link, za pomocą którego skontaktuje się z Tobą konsultant. Upewnij się, że posiadasz kamerę w swoim laptopie lub smartfonie, ponieważ jest to niezbędne do prawidłowego przebiegu wideoweryfikacji. Wideorozmowa trwa około 20 minut. Pamiętaj, abyś miał przy sobie dokument tożsamości, którego użyłeś przy wypełnieniu formularza. Podczas wideoweryfikacji konsultant porówna dane osobowe podane przez Ciebie we wniosku. Ze względów bezpieczeństwa oraz dla celów dowodowych całość rozmowy jest nagrywana. Pamiętaj, usługa weryfikacji tożsamości niezbędna do wydania podpisu kwalifikowanego jest przeprowadzana przez upoważnione i przeszkolone do tego osoby. Wszystkie dane, które są przez Ciebie przekazywane, są w pełni bezpieczne. Po pozytywnej wideoweryfikacji składasz wniosek o wydanie kwalifikowanego podpisu elektronicznego. Nie zamykaj przeglądarki, aby przejść do następnego kroku. Zostaniesz przekierowany do panelu, w którym podpiszesz swój wniosek online. Zaznaczasz wymaganą zgodę. Następnie wpisujesz kod SMS, który zostanie przesłany na Twój numer telefonu. Na tym etapie musisz ustalić swój indywidualny kod PIN. Zapamiętaj go, ponieważ będziesz go używać każdorazowo podczas składania podpisu kwalifikowanego. Ostatni krok to podpisanie umowy z dostawcą kwalifikowanego podpisu elektronicznego i jednoczesna aktywacja certyfikatu. Na maila otrzymasz zatwierdzony wniosek o certyfikat oraz indywidualny login, którego używać będziesz na platformie Autenti.
Chcesz podpisać dokument o przeniesieniu praw autorskich, a może umowę o pracę? W obu przypadkach konieczne będzie zastosowanie kwalifikowanego podpisu elektronicznego. Wejdź na naszą stronę www lub skontaktuj się z naszym doradcą, aby zamówić podpis kwalifikowany InfoCert w Autenti. Chcesz wiedzieć więcej? Obejrzyj kolejne filmy z serii Akademia Autenti.